Koroniewska i Dowbor pokazali nową kuchnię, śmieją się z wielkości pomieszczenia. Joanna Koroniewska i Maciej Dowbor przez ostatnie miesiące udostępniają w sieci żartobliwe relacje perypetii związkowych w formie filmików. Mają one duże grono odbiorców. Jednym z najnowszych dzieł pary jest wideo z ich nowo urządzonej kuchni. Tym razem żartobliwy ton nie wybrzmiał od twórców, a od komentujących. Koroniewska i Dowbor są małżeństwem już od 8 lat. W ostatnim czasie para zdecydowała się na przeprowadzkę. Kupili mieszkanie, a następnie podjęli się jego remontu, by jak najszybciej się do niego wprowadzić. Jak to zazwyczaj bywa, Dowborowie napotkali sporo przeciwności losu w swoim remontowym planie. Więc musieli na koniec remontu czekać dłużej niż przewidywali. Niedawno pochwalili się w sieci zakończonymi pracami nad kuchnią. Małżeństwo Koroniewskiej i Dowbora znane jest dobrze w showbiznesie. Dodatkowej rozpoznawalności dodaje im aktywność w mediach społecznościowych. Ich dowcipne filmiki o codziennych problemach małżeńskich świetnie wpasowują się w zagraniczne trendy. Dzięki takiemu ukazywaniu ich życia prywatnego, życiem celebrytów i jego szczegółami, interesuje się coraz szersze grono internautów. Ostatnio fani skomentowali wygląd nowej kuchni ulubionego małżeństwa. W komentarzach zaroiło się od żartów. Koroniewska w opisie pisała: już nie możemy się doczekać, kiedy Dowbor będzie tu rano serwował śniadanka. A potem swoje pyszne popisowe danie, jedyne, które potrafił gotować, makaron z tuńczykiem. Gdy tylko Joanna Koroniewska i Maciej Dowbor zaprezentowali wideo ze świeżo wyremontowanej kuchni, fani zaczęli chwalić wnętrze. Znalazło się parę osób, którym kuchnia nie do końca przypadła do gustu. Zwrócili oni uwagę na ogromną przestrzeń pomieszczenia. To sala konferencyjna. Wyspa jak stół obrad na Kremlu. Będziecie Dowbory teraz krzyczeć przy śniadaniu do siebie? Czytamy w sekcji komentarzy. Joanna Koroniewska nie porzuciła jednak swojego dowcipnego wizerunku, który prezentuje w sieci. Na komentarz o krzyczeniu przy posiłku odpowiedziała: my krzyczymy i bez tego.